Kochani, w trzynastym vlogmasie. Na samym początku chciałam Wam wspomnieć, że wczoraj znowu zapomniałam y, Wam powiedzieć o zapachu z y, Celinki kalendarza. Popsikałam rękę, no ale nic później rozmawiałam, rozmawiałam i zapomniałam. Powiem Wam, że to był taki zapach słodki, y, lekki, taki troszeczkę tajemniczy, bardzo taki przyjemny. Także zobaczymy dzisiaj, co tam, co tam Celinka ukryła w trzynastym, w trzynastej paczuszce. Chciałam powiedzieć okienku, a to jest paczuszka w trzynastej paczuszce. Także, żeby nie przedłużać, kochani, przechodzę do otwierania, yy, otwierania kalendarzy. Ja dzisiaj jestem jakaś zakręcona, słów mi brakuje, nie wiem dlaczego. Wys- w miarę jestem wyspana, choć wczoraj poszłam późno spać, bo najpierw pisałam vloga, a później jeszcze oglądałam vlogmasy i tak po prostu zeszło, że znowu poszłam późno spać, ale tak po prostu mają nocne marki. Zapomniałam Wam jeszcze pokazać o, pakuneczka trzynaście i dzisiaj jest Miss Dior Cherry, chyba tak to się czyta. Zaraz Wam powiem, bo na, bo na razie tak jak, tak jak mówiłam, jest, są takie te zapachy ostrawe, jak się popsika od razu. Następną paczuszką weźmiemy paczuszkę od Asiuni. Dzisiaj trzynasty, ale ja, to, ja, ja do tego tak podchodzę, że trzynasty to po prostu jest szczęśliwy i spotykają mnie w tym dniu same dobre rzeczy. Także tak do tego trzeba podchodzić, nie wierzę w przesądy. Także kochani, mam nadzieję, że Wy też nie. No i karteczka. Czyń to, co podpowiada Ci serce. Oj, mądre słowa, tak. Jak człowiek idzie za głosem serca i to, co w życiu y, potrzebuje i naprawdę się tego trzyma, to jest wszystko dobrze, bo człowiek żyje zgodnie z własnym y, podejściem i sumieniem. Także wszystko się zgadza.
Ojejku, coś dla y, domowego spa, czyli maseczka na usta. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Fajna taka żelowa. Dziękuję bardzo, Asiu. Będę robiła sobie domo-, domowe spa, chociaż powiem Wam szczerze, że od y, dłuższego czasu nie robiłam y, maseczek na twarz. I właśnie później Wam pokażę. Wczoraj y, po pracy byłam na zakupach, no i wstąpiłam, jak to ja, do Rossmanna. I w Rossmannie była y, limitowana edycja maseczek z Isany. Właśnie wczoraj y, po kąpieli, jeszcze przed, y, y, zanim usiadłam do komputera, y, zaaplikowałam sobie tą maseczkę i naprawdę poczułam się dużo, dużo lepiej, bo ja chyba naprawdę już się przyzwyczaiłam do robienia tych maseczek i jak ich nie robię, to czegoś mi brakuje. Czyli mam, mam nadzieję, że to nie jest uzależnienie, ale moja skóra chyba się już do tego przyzwyczaiła. No ale y, cóż, to nie o tym. Następny kalendarz będzie kalendarz y, Only Bio. Dzisiaj y, jest wafelek W W W, z tym, że y, z gorzką czekoladą. Jestem ciekawa y, tego z gorzką czekoladą, y, bo naprawdę może być fajne połączenie właśnie troszeczkę y, mniej słodkie. I to właśnie dzisiaj przetestuję do kawy pewnie. Chociaż wczoraj, wczorajszego do kawy nie zjadłam, wczoraj zjadłam do kawki y, duplo. Też było dobre. Y, jeszcze co nam zostało? Y, został nam kinderek. O, już te, już te okienka odpadają powoli, zaczyna się rozpadać ten kalendarz. Tu mamy trzynastkę. I dzisiaj mamy mini Kinder Bueno w białej czekoladzie. Kochani, to już by było wszystko w, w moich kalendarzach. <coughs> Yy, chciałam Wam pokazać jeszcze tą maseczkę, którą wczoraj robiłam. Zobaczcie, jaka, jaka piękna y, aplikacja, y, taka świąteczna. Ale co, co chcę o niej powiedzieć? Że to była maseczka dobrze nasąc-, nasączona, aż za, aż za dobrze, tak aż ociekała. Ym, był to płyn taki bardziej kremowy, taki bardziej kleisty.
I bezzapachowa, y, po prostu niczym nie pachniała. Y, pomijając to, że ja, ja za bardzo nie lubię maseczek w płachcie y, i tylko się sugerowałam tą piękną y, aplikacją y, na opakowaniu i myślałam, że y, zapach będzie taki bardziej słodki i świąteczny, no ale za, y, zapachu nie było, ma, było małe moje rozczarowanie. Z tym, że jak ściągnęłam tą maseczkę z twarzy, to moja skóra się tak dziwnie kleiła. No ale pomyślałam sobie, cóż, yy, klei się, no to okej, yy, że zobaczę dzisiaj efekty właśnie aplikowania tej maseczki i powiem Wam szczerze, że yy, byłam mile zaskoczona, ponieważ rano skóra moja taka była nawilżona, nawodniona, taka wypoczęta i naprawdę ta maseczka zrobiła dobrą robotę. Także kochani, yy, możecie sobie ją przetestować, a teraz jeszcze Wam przeczytam, bo zapomniałam. Maska z tkaniny z nadrukiem, niedźwiedź polarny, intensywna pielęgnacja, każdy typ skóry. Szukam, y, szukam, żeby przeczytać Wam efekty. O właśnie, obfita pielęgnacja z nawilżeniem, zapewniająca wypoczętą i promienną cerę. Koi skórę i pomaga złagodzić uczucie napięcia. Skóra staje się intensywnie odżywiona i jedwabiście gładka, gładka i miękka. Tak, kochani, to jest prawda. To mogę potwierdzić, że taka moja skóra dzisiaj rano była. Taka wypoczęta, taka yy, odżywiona, taka nawodniona. Także yy, mogę Wam powiedzieć, że z czystym sercem Wam tą maseczkę polecam. A jeszcze jedno chciałam wspomnieć, że na tej płachcie były, yy, był taki nadruk śnieżynek i takich właśnie małych Mikołajków. Bardzo sympatyczna yy, w klimacie maseczka, także nie żałuję, że ją kupiłam, bo naprawdę fajne. W ogóle produkty z Isany są fajne. Dajcie znać, czy Wy coś używacie z Isany, jak podchodzicie do, do tej marki, bo ja naprawdę jestem zadowolona. <coughs> Przepraszam, z tych różnych produktów. Także kochani, życzę Wam miłego dnia, uśmiechu na twarzy i, i wszystkiego dobrego. Widzimy się już jutro w następnym vlogmasie. Ja zbieram się do pracy i będę Wam po prostu wstawiać ten film na kanał, żebyście mogli sobie obejrzeć. Także kochani, buziaki, do jutrka, trzymajcie się cieplutko, pa pa!